Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o dyskach HDD, a dokładniej o defragmentacji i ich przyspieszaniu, a raczej przyspieszaniu odczytu danych z dysków, które już są na tym dysku. I tak wiem, temat HDD-ków już był poruszony i był temat, jak przyspieszyć dysk HDD, ale nie każdy zrozumiał, o co chodzi, tak więc robię kolejny odcinek, który jest po w sumie długim czasie, bo tamten odcinek był dość dawno temu. Tak więc temat defragmentacji dysku. Komu to potrzebne? A po co to? Do czego? Jak to? Co to robi? Temat ten jest dość prosty i w sumie pochodzi jeszcze od starych komputerów. Mogę pokazać wam jak. Defragmentacja dysków znana była już w tych komputerach. Nie wyleć mi, blacho. Jest to temat dość prosty. Ale zanim poruszymy ten temat, chcę polecić wam mojego sponsora. Ponieważ sponsorem mojego kanału jest Keydrop i ma dla was co miesiąc kosę, którą możecie wygrać na moim Twitchu. Link oczywiście znajdziecie w opisie, także w tym miesiącu mamy jeszcze dla was Shadow Daggers Lore, a w następnym miesiącu będę miał dla was tą kosę. Także jak chcecie wygrać nożyk, to wbijajcie do mnie na streama. No oczywiście, aby to zrobić, musicie wejść na mojego Twitcha i oczywiście kliknąć w to miejsce, kod promocyjny i tu wpisujecie kod SKULL, za co dostajecie 10% bonusu przy każdym doładowaniu oraz dostajecie 2,50 zł na start, za co możecie otworzyć sobie swoją własną pierwszą skrzynkę. No i my sobie otwórzmy tu jakąś skrzynkę, żeby po prostu sprawdzić, co nam tutaj siądzie i weźmy sobie na przykład, otwórzmy skrzynkę Elixir, która kosztuje 97,50 i co nam z niej wypadnie, to sobie możemy zaraz, nie wiem, zupgrade'ować. No chyba że poleci nam nóż, no to wtedy nie będę tego upgrade'ował, bo nie ma to kompletnie sensu. 327 zł z 90 zł. Tak więc to jest Keydrop, a my przechodzimy do tematu odcinka. I co do tematu dzisiejszego odcinka, on nazywa się ogólnie defragmentacją dysku, czy też już aktualnie optymalizacją dysku i polega on na układaniu danych w odpowiedni sposób po to, aby te dane były bliżej siebie. Bo nie wiem, czy kojarzycie, jak wygląda dysk HDD, ale dysk HDD ogólnie wygląda w ten sposób i teraz powinniśmy skojarzyć sobie to z czymś takim, że ten dysk ma dane na różnych przestrzeniach, coś jak powiedzmy, jak muzyka na gramofonie, że tam jakby igła się porusza po danych segmentach i też te segmenty jakby one są odgrywane. Nie jestem oczywiście specem, jeżeli chodzi o dyski, ale to jest, myślę, że dobre skojarzenie, czyli porównanie sobie dysku HDD do takiej płyty powiedzmy winylowej, chociaż w płycie winylowej te dane są jakby na wibracjach opierane chyba, z tego co kojarzę. Dobra, nie będę się opowiadał, bo jeszcze powiecie, że o, tak nie jest i w ogóle, ale w skrócie, defragmentacja dysków polega na tym, żeby te dane, które macie na dysku, ułożyły się obok siebie, czyli dane, które są na przykład od jednej gry, od jednego folderu, będą obok siebie. Bo w momencie, kiedy my sobie te dane na przykład, dla przykładu, stworzymy w taki sposób, że gramy sobie na przykład na początku miesiąca grę i ta gra dostanie aktualizację powiedzmy pod koniec miesiąca, to pytanie, czy te dane będą w tym samym miejscu, czy one czasem nie będą już gdzieś dalej, że ta igiełka będzie musiała skoczyć dalej po jakąś część danych. No i w tym przypadku raczej będzie tak, że te dane będą dograne w późniejszej części, że tak powiem, tej dyskietki i one muszą się przesunąć. I dlatego też dyski HDD mają zawsze mniejszą pamięć, to znaczy, że jak kupić sobie jeszcze terabajt, to nie mają całego terabajta, jak mają 4 terabajty, to nie mają całego 4 terabajtów. Przynajmniej ja sobie tak to wyjaśniam. Nie wiem, czy tak naprawdę jest. Pewnie jak piszecie w Google, dlaczego dysk nie ma takiej pojemności, jaką ma deklarowane na opakowaniu, to będzie coś wam napisane, ale wyobraźcie sobie, że to jest w ten sposób, że ta igiełka, ona musi mieć jakieś przestrzenie między sobą, żeby te dane jakoś segregować. I teraz my, instalując taką grę na początku miesiąca i aktualizując ją na końcu miesiąca, gdzie w środku miesiąca sobie też tam coś wgrywaliśmy bądź dogrywaliśmy, to te dane są ułożone chronologicznie, czyli że pierwsze dane, które wgraliśmy, są na początku tej dyskietki, ostatnie dane są gdzieś na końcu. I teraz, jeżeli chodzi o aktualizację, no to nie może ona być odstępem bardzo daleko od swojego programu. I ja wiem, że to tłumaczę oczywiście nieprawidłowo, ale chodzi mi o to, żebyście zrozumieli sens tej defragmentacji. I teraz, jeżeli układamy defragmentację, to defragmentacja bierze sobie dane w odpowiednie jakby bloczki i te bloczki układa koło siebie. Czyli jeżeli mamy na przykład dane z jednej gry, mamy na przykład takiego Call of Duty Warzone 1, która kiedyś ważyła 200 giga, no teraz oczywiście już nie ma tam serwerów, ale przykład ogólnie jest dobry. I ją aktualizowaliście, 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 to z każdą aktualizacją ta gra po prostu zwalniała, bo mieliście ją na przykład na dysku HDD, bo nie mieliście miejsca na SSD. No i wtedy taka defragmentacja może wam te dane poukładać tak, że ta gra będzie po prostu w jednej kupie, a nie gdzieś tam daleko, że dysk musi skakać między danymi. Więc jeżeli chodzi o defragmentację, robimy ją tylko dla dysków HDD, ponieważ SSD, nie róbcie tego, SSD ma inną konstrukcję, to działa totalnie inaczej, tam jest w ogóle odczyt bezpośredni, więc nie róbcie tego na SSD-kach, bo skrócicie jego żywotność, czyli dwa dyski SSD, które tutaj mam, nie używamy tego w tym miejscu. Mamy napisany dysk twardy, to jest dysk po prostu najczęściej właśnie HDD i te dyski możemy sobie zoptymalizować. No i w tym przypadku ja mam na przykład dysk SkullMedia, gdzie mam dużo danych, więc jak kliknę defragmentację, to powinna ona polecieć naprawdę bardzo szybko. Pierw robi się analizowanie, potem się robi optymalizacja, no i mamy tutaj, że to naprawdę się zrobiło mega szybko, chociaż widzę, że jest 0% i nie wiem, o co chodzi. Aha, zaplanowana optymalizacja cotygodniowo, czyli samo się może układać wszystko. No to widzicie, że system ma zrobione coś takiego bardzo szybko. No tu jest stan bieżący ok, ale ogólnie warto mieć tą funkcję włączoną, jeżeli chodzi o optymalizację. Na tych dyskach oczywiście tego nie robimy, bo nie wiem, czemu miałem to włączone na SSD-kach, ale wyłączcie to proszę, wyłączcie to na SSD-kach, bo jeżeli macie to włączone na SSD-kach, to skrócicie sobie ich żywotność i mogą wam te dyski szybciej paść, a nie chcemy tego, żeby dyski gdzieś tam szybciej padły, więc klikamy sobie tu zmień ustawienia, zmień i wyłączamy dyski SSD. Jeżeli wiemy, które partycje są na dyskach SSD, to je wyrzucamy. Tak samo jeżeli mamy dysk zewnętrzny, który jest dyskiem SSD, bo też takie się zdarzają, również to wyłączamy. No ja mam dysk od HDD, jeżeli chodzi o zewnętrzny, więc go nie będę ruszał. No i teraz mam na przykład pliki YouTube, tam mam w ogóle pół terabajta danych, więc załóżmy, że kliknę analizuj, to będzie to się robiło naprawdę mega, mega długo, chociaż widzę, że dyski są u mnie wszystkie zoptymalizowane, więc u mnie tego robić już nie muszę, ale chodzi o to, żeby tak, włączyć sobie zaplanowaną optymalizację, pomijając dyski SSD, bo te dyski są po prostu mega, mega podatne na uszkodzenia podczas, czy też zużycie podczas właśnie robienia tej defragmentacji, więc upewnijcie się, ale błagam, upewnijcie się, że macie włączoną tą defragmentację tylko na dyskach HDD, które macie dyski HDD czy partycje, które są na dyskach HDD, bo może wam to mega oddać. Kolejna kwestia, jeżeli chodzi o defragmentację, to jeżeli już taka defragmentacja jest zrobiona, czyli zrobiliście sobie tą defragmentację, to możecie wejść sobie w zarządzanie komputerem i sprawdzić, czy macie wszystkie partycje zrobione. Czyli wchodzimy sobie w zarządzanie komputerem i mamy zarządzanie dyskami.
Tutaj jak możemy zauważyć, mamy wszystko podpisane bezpośrednio, co i jak jest zrobione i możemy sobie wszystkim zarządzać. Czyli jak mam na przykład dysk 4 TB w tym przypadku, możemy go sobie podzielić na mniejsze partycje i o tym mówiłem w przyspieszeniu poprzednim. Jak najbardziej jest to dobry pomysł. Dobry pomysł pod tym względem, że defragmentacja wtedy ma łatwiejsze zadanie, bo jeżeli podzielimy sobie dysk na przykład taki 4 terabajtowy na 4 osobne partycje, będziemy mieli 4 jakby dyski tam w moim komputerze pokazane, co oznacza, że będziemy mieli po prostu już posegregowane na pewne segmenty, więc dobrym pomysłem jest zrobienie większej ilości partycji tylko na dyskach HDD. Znowu, jeżeli macie dysk SSD, nie jest to potrzebne. Dysk HDD jest też znany z tego, że jak mamy go zapchane i dysk SSD, to zobaczcie, co się dzieje. Ładowanie, dłuższy moment, nie? Dysk znowu ten sam, już jest szybciej, bo już się zarzucało dane. Więc ja tą defragmentację będę robił co tydzień. Ja mam sobie ustawione co tydzień, bo ja mam dużo danych, mam bardzo mocno zapchane. Jak macie zapchany dysk SSD, również postarajcie się zawsze zostawić trochę miejsca wolnego i nie zapychać go do końca, chociażby te 50 do 100 giga, jeżeli mamy taki terabajtowy dysk, żeby było wolne. No i co, jeżeli chodzi o defragmentację, to tyle. Upewnijcie się, że naprawdę nie macie tej defragmentacji włączonej na dyskach SSD, bo sobie je szybko zniszczycie. A niestety Windows wprowadził update, który, jak widzieliście, ustawił tą defragmentację na dyskach SSD również, co jest według mnie głupotą i według mnie tego nie powinno tutaj absolutnie być, więc to wyrzućcie. To jest taka ważna informacja i przekażcie tę informację znajomym, czy też przekażcie film znajomym, bo mogą sobie te dyski SSD po prostu zepsuć. No i co, jeżeli chodzi o to w ten odcinek, to byłoby na tyle. Jest to taka ciekawostka, która powstała w systemie i która jest włączona domyślnie w systemie już od jakiegoś czasu, przynajmniej od jakiegoś update'u. Jeżeli wy tej funkcji nie mieliście włączonej, sobie ją włączcie, pomijając dyski SSD, a jeżeli macie ją włączone, to wywalcie dyski SSD z tej optymalizacji, bo kurde, jeżeli będziemy mieli dyski SSD, to no, dostaną one mocno w tyłek i będziemy mogli sobie te dyski wymieniać. Także z mojej strony to było na tyle. Zajrzyj tutaj do odcinka, gdzie podkręcaliśmy procesor i to procesor jednym kliknięciem Ryzen, Intel Extreme też można w sobie podkręcić, no ale whatever. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się i do kolejnych odcinków. Cześć, cześć.